Oh my God, we're back again.
Czas ci spierdala. Niedoczekanie.
Halo, halo, tu mnie słychać? No, także było fajnie wrócić, co nie? No ale dobra, do rzeczy, wiadomo kto kim ja jestem, wiadomo Kinoś z Mongolskiego Studia. Co ja chcę wam powiedzieć bardzo ważnego do powiedzenia, bo to jest ultra ważne. E, Poza tym mecz Mesteru leci, ale to swoją drogą. E, co chcę wam powiedzieć, że nie będę nagrywał tylko tu anime. Pozdrawiam. A, i nie pozdrawiam Gamicia. Bajo.